Samochody zatrzymywane na lokalnych drogach, pasażerowie legitymowani przez grupy mężczyzn bez uprawnień. W sieci pojawiają się nagrania z przygranicznych wsi. Kibice, skrajna prawica i lokalni mieszkańcy twierdzą, że państwo nie kontroluje granic i muszą wziąć sprawy w swoje ręce.
Ja jestem pani teraz, daję pani rozkazy.
Dostałem kolejne nagranie z Lubieszyna. Niemcy podrzucili około 5-6 migrantów, którzy zostali przyjęci przez polską Straż Graniczną.
Suweren jest waszym panem!
Rząd nazywa to zbędną paniką i zapowiada konsekwencje wobec nielegalnych patroli, podkreślając, że w Polsce nie ma miejsca na samosądy. Za ochronę granic odpowiadają u nas wyspecjalizowane służby, które według władz działają skutecznie.
Ultraprawicowi politycy robią szopki na granicy. My naprawdę chcemy, aby polskie granice były bezpieczne i to jest dla nas kluczowe.
Co pan myśli o tych kontrolach obywatelskich na granicy?
Dla mnie to jest chory pomysł. Mówią nam, że coś tutaj się dzieje, że tu ludzie przechodzą. No przechodzą ci, co mają prawo przejść, no bo żaden normalny człowiek nie idzie poprzez granicę niemiecką, gdzie kontrola jest, bo oni wychwytują.
Tymczasem emocje w społeczeństwie rosną. Strach przed obcymi miesza się z gniewem na władzę. Dumę z patriotycznej postawy kontruje wstyd o to, jak Polska jest postrzegana za granicą. Ale co tu tak naprawdę się dzieje? Czy Polska rzeczywiście ma problem, który wymknął się spod kontroli? A może to tylko rozgrywka, która jest w kogoś interesie? Prześledźmy to, co się dzieje, tak by każdy mógł sam wyciągnąć wnioski. Oficjalnym partnerem kanału Bez Cenzury jest KFD, polski producent suplementów diety i żywności funkcjonalnej. Z kodem Bez Cenzury zamawiasz taniej i wspierasz rozwój mojego kanału. Zaczęło się od niepokojących wieści w połowie czerwca tego roku. W mediach społecznościowych pojawiły się filmiki kręcone na polsko-niemieckiej granicy w Słubicach, pokazujące grupki młodych mężczyzn zatrzymujących samochody i legitymujących podróżnych. Patrole obywatelskie rozlały się następnie na inne odcinki granicy, a podobne grupy pojawiły się m.in. w Lubieszynie, Zgorzelcu czy na wyspie Uznam w Świnoujściu. Wszędzie tam głosili ten sam cel: powstrzymać rzekomy przerzut nielegalnych migrantów z Niemiec do Polski. W ostatni weekend czerwca atmosfera zgęstniała. Na przejściu Świnoujście-Ahlbeck kilkudziesięciu mieszkańców i kibiców miejscowego klubu zorganizowało spontaniczny protest. Przez blisko godzinę blokowali drogę, domagając się uszczelnienia granicy. Wielu z nich twierdziło, że pod osłoną nocy niemieckie służby przerzucają do Polski nielegalnych imigrantów.
Tutaj Niemcy są przemytnikami.
A proszę mi powiedzieć, czy zauważyliście zintensyfikowanie tych działań po przegranej Rafała Trzaskowskiego?
Tak.
Czy można...
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Można powiedzieć, że z dnia na dzień.
Za dowód miały służyć nagrania, na których widać, jak Polska Straż Graniczna przejmuje imigrantów przywiezionych busami przez niemieckie służby. Większość protestów przebiegała początkowo spokojnie. Ludzie gromadzili się z flagami, wznosili antyimigranckie i antyniemieckie okrzyki, ale obyło się bez poważnych incydentów. Policja obecna na miejscu głównie się przyglądała. Po oficjalnym rozwiązaniu tamtejszej manifestacji część uczestników nadal się gromadziła. Doszło do przepychanek z policją, a w sieci pojawiło się nagranie, na którym jeden z funkcjonariuszy używa gazu łzawiącego. Miejscowy portal podkreślił, że mieszkańcy przecież tylko chcieli bronić granicy, a policja tłumaczyła potem, że jedna osoba nie podporządkowała się poleceniom, stąd użycie gazu. Komendant zapowiedział wewnętrzne postępowanie wyjaśniające, by zbadać, czy funkcjonariusz działał zgodnie z przepisami. Inny incydent wydarzył się w Zgorzelcu. Tam słyszeliśmy o patrolach krążących nocą po mieście, ale gdy reporterka dotarła na miejsce o poranku, zastała tylko dwóch zziębniętych aktywistów Ruchu Obrony Granic i nikogo więcej.
Mieszkaniec, który mieszka tutaj tuż za zachodnią granicą. Właśnie o to chcę zapytać, czy to zagrożenie migrantami faktycznie tutaj państwo czują zgodnie z tym, co mówią państwo z Ruchu Obrony Granic, że tych migrantów jest tutaj mnóstwo, że boicie się wychodzić na ulicę, czy to tak wygląda?
No właśnie, że nie. No mówią, że niby tam 10 tysięcy rocznie. Wie pani, ja już tu żyję naprawdę kilka lat dobrych i ja uchodźcę, żeby takiego gdzieś szemranego nie widziałem. Ja widzę w sklepie, chodzą, nazwijmy to, jak to słownie mówią, ciemni, ale oni mają zgody na to. Oni przekraczają normalnie granice, idą na zakupy i wracają.
Chcę pana jeszcze zapytać o te kontrole, które mają być przywrócone na granicy. Czy panu i państwu tutaj żyjącym utrudni to życie?
No utrudni? To jest mało powiedziane. Najprawdopodobniej część ludzi straci pracę, bo pracodawca niemiecki, on toleruje korki, ale u niego. I właśnie walczymy o to, żeby nie było zakorkowane, bo burmistrz złożył protest przeciwko Niemcom. Niemcy chyba z tego co pamiętam do października mogą tylko mieć tę kontrolę, bo już 2 lata mija, bo takie prawo jest, ale za to Polacy z drugiej strony. Nie będę mówił, że to prawa ręka PiSu, ale dobra, to jest <laughs> tylko, znaczy wszyscy wiedzą, ale nikt nic nie mówi, nie?
Głos tego mieszkańca jest ważny, bo pokazuje przede wszystkim inną perspektywę niż ta, którą znamy z przekazów prawicowych mediów. Kim w ogóle są ci patrolowcy? Działają pod szyldem Ruchu Obrony Granic, inicjatywy powołanej przez Roberta Bąkiewicza, znanego aktywistę i byłego prezesa Stowarzyszenia Marsz Niepodległości.
Marksiści, lewacy, tego się boją, patrzcie! Zwyciężymy jeszcze raz! Ave! Ave! Christus Rex!
A właśnie, w tej chwili Niemcy nas zatrzymują. To jest dziwna sprawa, naprawdę, to jest skandal. Świetnie, że tutaj jesteśmy, świetnie, że będziemy Niemcom śpiewali rotę, świetnie, że będziemy bronili polskich.
Może to rzeczywiście są ludzie, którzy boją się.
Pan Bąkiewicz nie jest osobą, która w jakikolwiek sposób powiedziałaby o tym, że się boi. Wręcz przeciwnie, on chce, aby się ludzie bali, czyli najpierw musi nastraszyć, a potem ratować ludzi.
Tylko czy za każdy patrol obywatelski odpowiada Robert Bąkiewicz?
Robert Bąkiewicz przez lata był głosem i symbolem narodowców. Organizował Marsze Niepodległości i zakładał Straż Narodową. Gdy w 2023 roku pojawił się na listach Prawa i Sprawiedliwości, wielu komentatorów nazwało to otwartą radykalizacją PiSu. Kandydował z ostatniego miejsca w okręgu radomskim, ale nie zdobył mandatu. Dziś przynajmniej formalnie nie jest związany z partią, ale nadal kojarzy się go z nurtem, który kiedyś PiSowi gwarantował lojalnych wyborców. Samozwańczy strażnicy zatrzymują auta na polskich tablicach i proszą pasażerów o dokumenty, choć oczywiście nie mają do tego prawa.
Chwalą się później w sieci, że wyłapali kolejnych podejrzanych obcokrajowców. Jednak według oficjalnych komunikatów członkowie obywatelskich patroli w rzeczywistości nikogo nie zatrzymali, ani też nie przepchnęli z powrotem przez granicę. Granica, jak zapewniają służby, była i jest pod kontrolą, a same patrole w ocenie władz to nie pomoc, lecz źródło zbędnego zamieszania. Mimo to ruch rósł z każdym dniem, podsycany emocjami i politycznymi deklaracjami, o czym powiemy za chwilę. Kulminacją były wydarzenia z przełomu czerwca i lipca. Sprawa stała się głośna na całą Polskę, dzieląc społeczeństwo. Rząd zwołał narady kryzysowe. Opozycja, a właściwie była władza, wysłała na granicę swoich emisariuszy. Prezydent Andrzej Duda publicznie podziękował wszystkim rodakom, którzy działają obywatelsko i chronią Polskę przed nielegalnymi imigrantami z Niemiec. W tym samym czasie premier Donald Tusk grzmiał, że państwo zrobi z tym porządek, bo od bezpieczeństwa granic są odpowiednie służby, a nie bojówki zwoływane przez radykałów. Nic dziwnego, że w takiej sytuacji napięcie społeczne rośnie. Organizatorami i twarzami tych akcji są przede wszystkim środowiska skrajnie prawicowe i kibicowskie. Na czele stoi wspomniany wcześniej Robert Bąkiewicz, który ma doświadczenie w mobilizowaniu tłumów pod hasłami obrony polskości. Według OKO.press w promocję tych patroli zaangażowane są osoby powiązane nawet z prorosyjskimi środowiskami w Polsce. Administratorką dużej grupy Patrol Obywatelski na komunikatorze Telegram okazała się mieszkanka Śląska, od dawna aktywna w prorosyjskich kręgach. Z kolei Rafał Podejma, youtuber i zawodnik MMA ze Śremu, jesienią zeszłego roku zaczął tworzyć oddolne patrole w miastach po sytuacji, w której 5 obcokrajowców zaatakowało dwóch mężczyzn, a poszkodowani trafili do szpitala. Jego inicjatywa szybko rozlała się po kraju. Patrole działały m.in. w Katowicach, Bydgoszczy i Lublinie. Jednak pod koniec 2024 policja ją spacyfikowała. W Straży Obywatelskiej są też oczywiście zwykli mieszkańcy terenów przygranicznych. Głównie to młodzi mężczyźni, którym bliskie są idee narodowe. To często ludzie sfrustrowani sytuacją gospodarczą i nieufni wobec władzy. Dla nich udział w patrolach to forma działania w imię wyższego celu. Podkreślają swoją niezależność od polityków, choć faktycznie prawicowe ugrupowania mocno ich wspierają i nakręcają. Niektórzy nie kryją również, że chodzi w tym o adrenalinę. Granice stają się dla nich sceną nie tylko patriotyzmu, ale też zwykłego zastrzyku wrażeń. Mamy sytuację realnego zagrożenia dla naszych dzieci, alarmował europoseł PiS Waldemar Buda. Tymczasem z raportu Najwyższej Izby Kontroli wynika, że to właśnie za rządów PiS wydano blisko 366 tysięcy wiz obywatelom państw muzułmańskich i afrykańskich, często bez należytej weryfikacji. Dziś ci sami politycy ostrzegają przed niekontrolowaną migracją i oskarżają rząd o wpuszczenie obcych. Doszło więc tutaj do politycznej amnezji, bo mechanizmy, których skutki widzimy dziś, zostały uruchomione znacznie wcześniej.
A teraz dorabia się do tego po prostu nową narrację. Druga strona polskiego społeczeństwa patrzy na wydarzenia na granicy z przerażeniem i oburzeniem. Dla przeciwników tych samozwańczych patroli cała sytuacja jest niebezpieczną nagonką o podłożu ksenofobicznym, która może wymknąć się spod kontroli. Padają mocne słowa o rasizmie, łamaniu prawa i dalszej polaryzacji Polaków. Krytycy przede wszystkim kwestionują rzeczywistą skalę zagrożenia, jaką rzekomo mieliby stwarzać migranci. Zwracają uwagę, że narracja o tysiącach nielegalnych dziennie jest mitem. Rządowe dane mówią o odsyłaniu z granicy niemiecko-polskiej średnio około 24 osób dziennie w ostatnich tygodniach, czyli wcale nie więcej niż rok wcześniej. Premier Donald Tusk stanowczo oświadczył, że problem został wyolbrzymiony do monstrualnych rozmiarów, a patrole reagują na coś, co w znacznej mierze istnieje jedynie w sferze propagandy, nie rzeczywistości. Podnoszony jest również argument praworządności i kompetencji. Krytycy wskazują, że cywilom nie wolno bawić się w Straż Graniczną czy policję. To jest po prostu nielegalne. Tak zwane ujęcie obywatelskie obcych ludzi, którzy nie popełniają przestępstwa na gorącym uczynku, to nadużycie prawa. Nawet jeśli zgromadzenia były czasem legalnie zgłoszone, to żadna prywatna osoba nie ma prawa legitymować innych na granicy, ani decydować, kto wjedzie do kraju, a kto nie. To jest wyłączną domeną państwa. Pojawia się też kwestia podsycania przemocy i nienawiści na tle rasowym, działań, które wiele osób kojarzy z najbardziej mrocznymi kartami europejskiej historii i to właśnie one budzą sprzeciw u wielu Polaków. Wstyd na całym świecie, komentowali niektórzy, przypominając, że jeszcze niedawno Polska była stawiana za wzór gościnności wobec uchodźców z Ukrainy. Miliony ludzi otworzyły wtedy swoje domy, dzieliły się jedzeniem, czasem nawet pieniędzmi. Dziś część tego samego społeczeństwa urządza patrole i tropi po lasach ludzi o innym kolorze skóry. Skąd tak ogromna różnica? To pytanie, które zadaje sobie nie tylko opinia międzynarodowa, ale również wielu Polaków. Poseł Lewicy Tomasz Trela stwierdził wprost, że te patrole to przedsięwzięcie mające nakręcić wyborców skrajnych ugrupowań. Krytycy podkreślają, że to wszystko jest cyniczną grą na najniższych instynktach, strachu i nienawiści, której ofiarą mogą paść niewinni ludzie. Premier przyznał, że te przypadki na granicy są badane i że rząd zwrócił się w tej sprawie do strony niemieckiej. Nie potwierdził jednoznacznie, że Niemcy odsyłają migrantów do Polski, ale mówił o niepokojących sygnałach. W reakcji rząd przywrócił kontrole graniczne na granicy z Niemcami i Litwą. Od 7 lipca pogranicznicy sprawdzają wyrywkowo podróżnych po polskiej stronie. Rząd zapewnił, że postara się, by normalny ruch odbywał się płynnie, ale bezpieczeństwo jest priorytetem. W praktyce jest to również sygnał polityczny. Patrzcie, bierzemy sprawy w swoje ręce, więc patrole nie są potrzebne.
Jednocześnie władze dały także zielone światło służbom, by zajęły się najbardziej rażącymi wybrykami samozwańczych patrolowców. Przy tak silnej dezinformacji widać, że obóz rządzący próbuje działać bardzo ostrożnie. Z jednej strony uspokaja obywateli zaniepokojonych migracją, pokazując, że sytuacja jest pod kontrolą i nie ma sensu, by wierzyć w narrację PiSu. Z drugiej strony w ten sposób odbiera też rację bytu protestom i obywatelskim patrolom. No bo jeśli państwo panuje nad granicą, to po co te wszystkie akcje? Media w Polsce, jak niemal zawsze w ostatnich latach, przedstawiły skrajnie różne obrazy tej samej sytuacji. Spór o patrole obywatelskie stał się kolejną areną medialnej wojny polsko-polskiej. Z jednej strony mamy przekaz prorządowy podchodzący sceptycznie do narracji o niekontrolowanej masowej imigracji, z drugiej media prawicowe, gdzie w głównym wydaniu wiadomości pojawiały się materiały o kryzysie na granicy z Niemcami, z ciężkim podkładem muzycznym i obrazkami, często z zachodu, na których widać rozrzuconych na ulicach imigrantów. Podkreślano, że rząd Tuska nic nie robi, a ludzie muszą bronić kraju. Ale jak zwykle więcej emocji niż konkretów. Media tylko pogłębiły te podziały, bo dla widzów TV Republiki patrole to bohaterowie, dla odbiorców TVN-u czy Onetu groźni fanatycy. Nic dziwnego, że wielu czuje się w tym wszystkim zagubionych, bo właśnie o to chodzi. Każda strona pokazuje swój obraz jako jedyny prawdziwy, a ci drudzy są źli i sieją propagandę. W całym tym konflikcie wyjątkowo trudną rolę odegrały również służby porządkowe, policja i Straż Graniczna. Znaleźli się oni dosłownie między młotem a kowadłem. Z jednej strony nacisk ze strony obywatelskich patriotów, z drugiej polecenia rządowe, by utrzymać porządek i egzekwować prawo. Każda interwencja mogła zostać przedstawiona jako pobicie patrioty broniącego Polski. Zresztą prawicowi politycy tylko czekali na takie obrazki i kiedy poszedł gaz w Świnoujściu, momentalnie okrzyknęli to prowokacją władzy. Krzysztof Bosak apelował o spokój i rozwagę, sugerując, że rząd może celowo dążyć do prowokacji, by zdyskredytować protesty i ich uczestników. Straż Graniczna wykazała się sporą cierpliwością. Doszło jednak do sytuacji, w których strażnicy byli zaczepiani i obrażani. Bąkiewicz publikował w internecie nawet zdjęcia polskich funkcjonariuszy, próbując ustalić ich nazwiska i, jak to określono, prowokował do linczu. Jeszcze kilka lat temu hasło murem za polskim mundurem, wspierające służbę graniczną na granicy z Białorusią, było na sztandarach tych środowisk, a dziś ci sami ludzie atakują polskich mundurowych słownie i próbują ich zastraszyć. Policjanci również stanęli przed dylematem lojalności. Niewykluczone, że część szeregowych funkcjonariuszy prywatnie sympatyzowała z hasłami obrony granicy, ale rozkazy były jasne: pilnować porządku i nie dopuścić do łamania prawa. Z jednej strony państwo mówi: robicie dobrą robotę, nie dajcie się, z drugiej prezydent Duda publicznie dziękuje obywatelom, którzy ruszyli na granicę.
To może wyglądać tak, jakby sugerował, że Straż Graniczna nie dawała sobie rady, dopóki nie przyszli cywile. Taki przekaz z ust głowy państwa mógł być przez funkcjonariuszy odebrany jako podważenie ich działań. I tu pojawia się paradoks. Po obu stronach barykady stali Polacy naprzeciw siebie, a spór w rzeczywistości dotyczył polityków, których w większości nawet tam nie było. Warto przyjrzeć się twardym danym. Ile osób naprawdę próbuje dostać się do Polski od strony Niemiec? Od maja do połowy czerwca niemiecka policja zawróciła 1087 cudzoziemców na granicy z Polską, średnio 24 osoby dziennie. Dla porównania w całym 2024 roku takich przypadków było 9387, czyli skala jest porównywalna i nic się nie zmieniło. Większość z tych osób po prostu nie została wpuszczona do Niemiec, bo nie miała wizy albo prawa pobytu, ale wcześniej legalnie przebywała w Polsce. Nie mówimy więc o tajnych konwojach z Berlina, raczej o cudzoziemcach odbijających się od niemieckiej granicy i wracających tu, skąd przyszli. Inna procedura to tak zwana readmisja, formalne przekazywanie migrantów między państwami Unii Europejskiej. W tym przypadku Niemcy mogą odsyłać do Polski tych, którzy zostali u nich zatrzymani, ale wcześniej przebywali u nas. W pierwszym kwartale 2025 było takich osób 170. W całym 2024 roku 690. Kilkadziesiąt miesięcznie, więc na pewno nie nazwałbym tego zalewem imigrantów. A co z migracją do Polski ogólnie? W 2023 o azyl w Polsce ubiegało się niecałe 10 tysięcy osób. I to w większości wcale nie byli przybysze z Afryki czy Bliskiego Wschodu. Najwięcej wniosków składali Białorusini, Ukraińcy i Rosjanie. Z krajów muzułmańskich zaledwie setki. Dla porównania Niemcy w tym samym czasie przyjęli ponad 240 tysięcy wniosków. Polska mniej niż 1% unijnej całości. Na granicy z Białorusią sytuacja jest już poważniejsza. W 2024 Straż Graniczna odnotowała 30 tysięcy prób nielegalnego przejścia, głównie przez mury i lasy. Rekordowy był maj, 7 tysięcy prób w miesiąc, ale większość z tych osób została zatrzymana lub zawrócona. Zadziałało ogrodzenie, kontrole, strefa buforowa. Ktoś zapyta, skoro prób było tyle, to czemu tylko kilkuset trafia do Niemiec? Bo większość nie daje rady, a ci, którzy się przedrą, próbują iść dalej i właśnie ich zatrzymuje niemiecka policja. Nie zwożą ich tu tajne grupy z Berlina, oni po prostu wracają, bo wcześniej przeszli przez Polskę. To nie jest próba bagatelizacji, ale liczby nie kłamią. To nie my jesteśmy głównym celem. Polska to jedynie kraj tranzytowy, więc sami odnieście to teraz do tego, co powiedzieli w telewizji. Trudno nie zauważyć, jakiego języka używają dziś obie strony sporu o migrantów. Słowa podsycają emocje, polaryzują i mobilizują ludzi. Po stronie inicjatorów patroli obywatelskich dominuje narracja zagrożenia. Padają określenia typu zalew, inwazja, przerzut czy masowa migracja.
Politycy PiS i aktywiści graniczni mówią wprost, że Polska jest zalewana nielegalnymi imigrantami. To słowo zalew nie jest przypadkowe. Kojarzy się z potopem, katastrofą, żywiołem, którego nie da się powstrzymać. Ma wzbudzić strach i poczucie, że jeśli nie zareagujemy natychmiast w radykalny sposób, to zostaniemy zniszczeni. Robert Bąkiewicz dorzuca swoje, mówiąc o hybrydowej wojnie prowadzonej przez Niemców. To określenie wcześniej PiS stosował wobec reżimu Łukaszenki, który faktycznie przerzucał migrantów przez granicę w 2021. Teraz ta sama retoryka jest używana przeciw zachodnim sąsiadom. Padają hasła o niemieckiej arogancji, o tym, że Berlin rzuca na nas problem, tak jak kiedyś. Nawiązania do wojen, rozbiorów i dawnych krzywd nie są przypadkowe. Taki przekaz trafia na podatny grunt. PiS doskonale wie, jak wzbudzić strach i dobierać słowa tak, by nie musieć tłumaczyć faktów. Po drugiej stronie też nie brakuje ostrych słów. Padają określenia bojówki, ultraprawicowi zadymiarze, szopka na granicy. Premier Tusk nazwał te grupy wprost bojówkami PiS i Konfederacji. Słowo bojówka ma jednoznacznie negatywny wydźwięk, kojarzy się przecież z przemocą, z bandą ekstremistów. Dla rządu to nie są zaniepokojeni obywatele, to bojówkarze i tylko tak mają być postrzegani. Minister Siemoniak dorzucił, że ci ludzie robią zadymę. Cała akcja po tej stronie ukazywana jest jako groteskowa pokazówka, a nie realna troska o granice. W przestrzeni medialnej i internetowej przeciwnicy patroli często sięgają po słowo faszyzm lub porównania historyczne do lat 30., sugerując, że mamy do czynienia z bojówkami takimi jak oddziały szturmowe Hitlera czy czymś w tym stylu. Oczywiście strona patriotyczna oburza się na takie porównania, ale faktem jest to, że język stał się ekstremalnie ostry. Ciekawym elementem retoryki stało się pojęcie afrykanizacji Polski. Użył go m.in. Krzysztof Bosak, mówiąc o protestach przeciw afrykanizacji naszego kraju. Ten termin działa na wyobraźnię, straszy wizją, że Polska stanie się jakimś bantustanem zalanym przez Afrykanów. Podobnie funkcjonuje fraza islamizacja Europy. Choć w dyskusji o granicy z Niemcami nie pojawiają się wprost takie określenia, to jest to obecne w tle, bo wielu imigrantów to muzułmanie. Te wielkie słowa o cywilizacyjnym starciu, chrześcijańska Europa kontra islam, biała Polska kontra czarna Afryka, rozpalają emocje do czerwoności, bo właśnie tego potrzebują politycy, żeby skutecznie nami manipulować. Moim zdaniem ten konflikt wcale nie toczy się o granice, jest to walka na narrację. I choć pokazałem tylko fragment tych słownych przepychanek, wystarczy to, żeby zrozumieć cały ten mechanizm. Głos mieszkańców pogranicza to coś, czego w tej debacie brakuje. Oni są przecież najbliżej tego wszystkiego. Jedni faktycznie się boją, jak w Świnoujściu, gdzie ludzie mówili, że strach wychodzić z domów wieczorami, zwłaszcza gdy w radiu słyszą, że Niemcy przerzucają imigrantów pod osłoną nocy. Ale są też tacy, którzy pukają się w czoło i mówią, że żadnego zagrożenia nie widać. A wręcz pokazujemy teraz migrantom, którędy przejść, bo jak się robi show przy moście, to więcej ludzi wie, gdzie ten most jest. Trzeba też wspomnieć o głosach czysto praktycznych i ekonomicznych. Regiony przygraniczne żyją przecież z przepływu ludzi i towarów.
Lokalni przedsiębiorcy, kierowcy czy pracownicy transgraniczni obawiają się, że całe to zamieszanie doprowadzi do przywrócenia kontroli na granicy i utrudni im życie. I wygląda na to, że ich obawy są słuszne. Podobne opinie padały w Lubieszynie. Tamtejsi mieszkańcy mówią, że jak znów będą kontrole, to stracą klientów z Niemiec. Oni mają więc za złe i niemieckim działaniom, no bo przecież to Niemcy już od jesieni 2023 kontrolują wyrywkowo auta przy wjeździe, i polskim patriotom blokującym granice. Generalnie zatem mieszkańcy pogranicza są podzieleni podobnie tak jak cała Polska, tylko że przeżywają to wszystko bardziej namacalnie. Na koniec spróbujmy odwrócić trochę kamerę i spojrzeć na całą tę sytuację oczami tych, którzy stali się jej mimowolnym centrum – migrantów. To ich obecność, prawdziwa czy ta wyolbrzymiona, wywołała kryzys. Ale co właściwie o nich wiemy? Znaczna część cudzoziemców, którzy próbują przedostać się przez Polskę do Niemiec, to ludzie pochodzący z regionów objętych konfliktami, represjami lub skrajną biedą. Syria, Irak, Afganistan, Jemen, a także kraje Afryki, to tam od lat toczą się wojny domowe, prześladują dyktatury albo panuje nędza. Wielu z tych migrantów to więc de facto uchodźcy, choć nie wszyscy formalnie złożyli wniosek o azyl. Niektórzy mieli szansę na legalną emigrację, na przykład w ramach pracy lub nauki. Tu wchodzi w grę wspomniana afera wizowa, gdzie tysiące ludzi z Azji i Afryki kupiło wizy do Polski, marząc o lepszym życiu w Europie. Gdy przybyli do Polski, nierzadko okazywało się, że praca była fikcją, więc ruszyli dalej na zachód. Inni migranci z kolei to ci, którzy utknęli na Białorusi, zwabieni tam obietnicą łatwego przedostania się do Unii. Od 2021 roku tysiące osób z Bliskiego Wschodu przyleciało do Mińska, a potem próbowało przejść przez polską granicę. Część z nich udało się Białorusinom zepchnąć do Polski, wielu jednak utknęło w kleszczach granicznych. Nie zapomnijmy, że w 2021-2022 rozegrał się tu dramat humanitarny. Kilkadziesiąt osób zmarło z wyziębienia i wycieńczenia w lasach przy naszej granicy. Ci, którym się udało przeżyć i przedostali się, w większości nie chcieli zostawać wcale w Polsce. Kierowali się do Niemiec lub dalej. W syryjskich mediach społecznościowych pojawiały się ostrzeżenia: nie idźcie przez Polskę, bo tam jest piekło. Co jednak z tymi, którzy docierają teraz od strony zachodniej? Część z nich spędziła w Polsce trochę czasu, na przykład pracując na czarno lub czekając na decyzję. Paradoksalnie polskie statystyki pokazują, że w 2023 to obywatele Białorusi, Ukrainy i Rosji dominowali wśród ubiegających się tu o azyl, tak jak wspomniałem wcześniej. Wielu migrantów wybiera Niemcy, Szwecję czy Francję, dlatego że istnieją tam duże społeczności z ich krajów. Łatwiej o wsparcie i pracę w swoim gronie. W 2023 roku polską ochronę dostało tylko 600 osób z 9,5 tysiąca wnioskujących. Głównie to Białorusini i Ukraińcy. A co na przykład z Afgańczykami? Praktycznie zero.
Ci migranci, którzy trafili na polsko-niemiecką granicę i zostali zawróceni, znaleźli się w bardzo trudnej sytuacji. Niemcy ich nie przyjęli, Polska też ich nie chce, więc formalnie Straż Graniczna musi ich zatrzymać i zidentyfikować. Część pewnie trafia do strzeżonych ośrodków dla cudzoziemców w Polsce. To takie jakby areszty deportacyjne. Tam czekają na decyzję, albo złożą wniosek o azyl w Polsce, jeśli mają powody, albo będą deportowani do kraju pochodzenia, o ile to możliwe. Niektórych nie da się szybko deportować, bo na przykład Syria czy Erytrea to kraje, gdzie nie można tak po prostu odesłać człowieka, który nie chce wracać. Brak umów, ryzyko dla życia itd. Tacy ludzie mogą więc tkwić miesiącami w zawieszeniu w polskich ośrodkach. Nie sposób zrozumieć tego, co dzieje się w Polsce bez szerszego geopolitycznego kontekstu. Przede wszystkim odcisnęła na nas piętno wojna w Ukrainie, trwająca od lutego 2022. Doprowadziła do największej fali uchodźców w Europie od II wojny światowej. Wiele rodzin przyjęło Ukraińców pod swój dach. Świat chwalił Polskę za tę postawę, ale jednocześnie zwiększyło się poczucie zagrożenia. Nie tylko militarnego ze strony Rosji, ale też ekonomicznego i społecznego. Polacy okazali ogromne serce wobec Ukraińców, ale mam wrażenie, że wielu z nas nie zdawało sobie sprawy, jakie będą konsekwencje, ani jak długo będziemy je odczuwać. Nie chodzi mi teraz o ocenę, czy to było dobre, czy złe, raczej o to, że te decyzje często zapadały bez świadomości, co naprawdę oznaczają. Być może pomoc Ukraińcom wyczerpała zapasy empatii dla innych narodowości. Za wschodnią granicą Polski wciąż rządził Łukaszenka pod skrzydłami Putina. Ich strategia destabilizacji przez migrację pewnie się nie skończyła. W 2023 przerzucali wciąż grupy migrantów z Bliskiego Wschodu na Łotwę i Litwę. Stąd Tusk wprowadził kontrolę także na granicy z Litwą. Możliwe, że gdy tylko nadarzy się okazja, znów skierują większy strumień na Polskę, by sprawić problem. Mają do dyspozycji choćby grupę Wagnera, której najemnicy siedzą na Białorusi i mogliby wspierać takie hybrydowe operacje. Dlatego polskie władze nie mogą ignorować zagrożenia, stąd na przykład utrzymują strefę buforową przy granicy z Białorusią i rozbudowują zaporę. Niestety to też wpływa na psychologię ludzi, bo ciągłe komunikaty o setkach prób przekroczeń granicy czy agresywnych migrantach atakujących naszych żołnierzy kamieniami powodują, że Polacy czują się jak twierdza oblężona od wschodu i przenoszą te lęki także na inne granice. Europa zmaga się z kryzysem migracyjnym od 2015 roku i wciąż nie znalazła skutecznego rozwiązania. Liczba uchodźców znów rośnie, bo oprócz wojen dochodzą nowe czynniki jak zmiany klimatu. Powodzie, susze, katastrofy w Azji i Afryce będą tylko napędzać kolejne fale migracji. W 2023 roku państwa członkowskie uzgodniły ramy nowego paktu migracyjnego, przewidującego m.in. mechanizm solidarności. Każdy kraj albo przyjmie pewną liczbę z puli, albo zapłaci około 20 tysięcy euro za każdego odmówionego.
Ma on wejść w życie od 2026 roku, choć niektóre zapisy mogą być stosowane już wcześniej. Polska i Węgry blokują te ustalenia, podnosząc argument suwerenności i przypominając o ogromnych kosztach związanych z uchodźcami z Ukrainy. Więc spór z Komisją Europejską wciąż trwa. Nie zapominajmy w tym wszystkim o czynniku rosyjskim. Kreml od lat wspiera skrajne ruchy w Europie, licząc, że osłabi to Unię Europejską od środka. Populistyczne antyimigracyjne partie często mają ciche czy jawne sympatie prorosyjskie. Niewykluczone, że rosyjska propaganda wrzuca również do polskiego internetu mnóstwo nieprawdziwych treści, by wzbudzić strach, no bo to w końcu ich specjalność. W tym znaczeniu nasz wewnętrzny konflikt staje się częścią większej wojny informacyjnej i niestety zupełnie nieświadomie możemy realizować scenariusz napisany na Kremlu. Dlatego tak ważne jest, by patrzeć nie tylko na emocje, ale na fakty. Zadać sobie pytanie, czyje interesy naprawdę realizujemy i zamiast wrogów szukać rozwiązań. Adam Sandler, gość, który na oczach całej branży zrobił coś niemożliwego. Jak to się stało, że był jednocześnie największym pośmiewiskiem i zarobił ponad 3 miliardy dolarów na filmach, które krytycy wyśmiewali? Kliknij w miniaturę na ekranie i zobacz, jak ten facet ograł całe Hollywood. To jest kanał Bez Cenzury. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia za chwilę.